Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek Tiny Builda bez modów, czyli robimy mikrokawalerki, mikroapartamenty, mikromieszkania z obecnych w Simsach mieszkań. Jeśli ktoś nie wie, nie oglądał, bo część z Was też nie ogląda rzeczy z modami, to ze dwa trzy lata temu miałam taką serię, którą zaczęłam i po dwóch odcinkach się skończyła. Różne rzeczy na tym kanale się dzieją. W każdym razie polegała ona na tym, że brałam mieszkania w tamtym momencie z San Myshuno, w tej chwili jeszcze też mogą dojść mieszkania z Evergreen Harbor i dzieliłam je na mniejsze mieszkania. Czyli na przykład z takiego, które mamy teraz, wyciągam dwa mieszkania. Z trochę większego nawet mogłabym trzy wyciągnąć. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Jest to pomysł, który leżał bardzo długo w moim zeszycie. Mam taki zeszyt z dwa tysiące szesnastego, może siedemnastego, w którym gdzieś tam swoje pomysły spisywałam. Mam też kilka kartek luźnych, w których też pomysły spisywałam. A ten rok zaczynam się śmiać powoli, że to jest rok odgrzewanego kotleta i w końcu część z tych rzeczy może ujrzeć światło dzienne, tak jak odcinek pierwszy w tym roku, czyli domek, ale każdy pokój jest o kratkę większy. To leżało rok, ten pomysł leżał spokojnie ze trzy, może nawet cztery lata. I może i dobrze, bo w tamtym momencie był to pomysł tylko na serię z modami, w tej chwili ewoluował i stwierdziłam, że tak jak ja teraz bardzo dużo robię rzeczy bez modów, to i ta seria zasługuje na swoją odsłonę bez modów. Od razu zaznaczam, nie porównuję tych rzeczy, korzystam z tego samego konceptu, korzystam też, staram się przynajmniej korzystać z tego samego układu pomieszczeń i na tym to polega. I to jest jedyne tak naprawdę porównanie, jakie mogę zarzucić między tym. Poza tym staram się nie inspirować, nie przerzucać jednego do drugiego, może ewentualnie właśnie na koncept, na rozłożenie, nie na style. Zależało mi bardzo na tym, żeby te serie były jednak odrębne i można je było odrębnie też traktować. W przypadku ulicy Szykownej, czyli mojego ulubionego bloku, zaczynamy od średniego mieszkania, chociaż nie, to jest chyba najmniejsze mieszkanie. Nie mam w tej chwili pewności, ale wydaje mi się, że jest najmniejsze. Zdecydowałam się na to, że nie będę dawać łazienki do każdego z tych mieszkań. Dałoby się, ale nie widzę w tym do końca sensu, więc stwierdziłam, że będzie jedna wspólna łazienka i dwa oddzielne mieszkania, czyli możemy tu zmieścić dwóch w porywach do czterech simów. Zaczynając mamy przedsionek, przedsionek jest częścią wspólną, tutaj mamy jakieś tam wiadomo gadżety, dekoracje wspólne i mamy też łazienkę, tutaj bardziej w czerniach, w różach taką zachowaną. Jakiś taki miałam pomysł na nią, nie wiem dlaczego, ale taka wyszła i taka jest. Myślę, że fajnie wygląda, jest taka inna. Natomiast to mieszkania zachowałam bardziej w zieleniach, jakoś tak mnie zainspirowała ta wykładzina na korytarzu.
Tutaj zaczęłam od mieszkania trochę większego, bo one są prawie identyczne, jednak te z takim dzióbkiem jakby powiedzmy jest większe o te dwie kratki właśnie, które są dodane. Stwierdziłam, że nie będę powiększać bez sensu tego korytarza, bo nie ma na to potrzeby, że skupię się właśnie na tym, że no dwie kratki, ale jest ono mniej ustawne też, więc stwierdziłam, że należą im się te dodatkowe dwie krateczki. Mamy tutaj taki długi jakby korytarz, w tym korytarzu głównym mamy wejście, mamy kuchnię rozłożoną i pseudo, można powiedzieć, szafa, tak naprawdę wieszak. Na zakończeniu przy oknie mamy stół z krzesłami i tam rozchodzi nam się to wszystko do takiego bardziej prostokątnej części, gdzie mamy część taką telewizyjną, część, żeby posiedzieć, jakieś szafy, część taką pseudobiurową nawet i łóżko rozkładane, czy kanapę rozkładaną. Tutaj znowu ubolewam, mam nadzieję, że jak przerabiają właśnie różne pakiety i tak dalej, że kiedyś przerobią też właśnie Tiny Living, kompaktowe wnętrza i dodadzą wersję tego łóżka, a raczej tej kanapy bez tej całej jakby, no bez tego całego pudła, że po prostu sama kanapa jest rozkładana. Mam naprawdę na to nadzieję, bo o ile uwielbiam to, to niestety mało ma to kolorów, nie wszędzie mi pasuje, tutaj też ciężko mi było to włożyć, ale nie chciałam się bawić w jakieś łóżka. Są to naprawdę małe mieszkania, więc też nie chciałam, żeby właśnie zawalało, czy była kanapa, czy gdzieś tam jeszcze wydzielać, próbować sypialnię. Chciałam, żeby to stosunkowo było w miarę przynajmniej e, użytkowe. Te mieszkanie jest troszeczkę ciemniejsze, tutaj właśnie mamy taką czerwień, brązy, zielenie, natomiast w przypadku drugiego mieszkania prostokątnego mamy wejście od razu, zaraz za wejściem jest połówka z kuchnią i z jadalnią, a tak naprawdę ze stołem. Kuchnia jest większa, ale nic to nam nie daje, bo i tak jest mniejsze mieszkanie. Mamy tutaj też to rozkładane łóżko. Jest też część telewizyjna i jest też kawałek gabinetu. Ale tutaj stwierdziłam, że zamiast tego ciemnego brązu wrzucę biel, żeby one nie były identyczne, żeby jednak czymś się troszeczkę różniły. Mi na pewno coś takiego i taka seria i takie mieszkania przydadzą się, jak znowu zacznę grać, bo czasem, tak jak mówiłam, nie mam gdzie tych simów wrzucić, więc tutaj mogę kilkoro sobie wrzucić i mieć też jakby do historii to, że oni jednak mieszkają oddzielnie, mimo tego, że są w kupie. Myślę jeszcze nad tym, żeby w tym, w tych trzech mieszkaniach, które tutaj są, wstawić pralkę, bo na pewno też oczywiście pralnia i tym podobne rzeczy, wiecie, ale żeby tutaj jednak gdzieś tam ta pralka się pojawiła w którymś po prostu z tych miejsc. Fajnie by było, żeby w ogóle łazienka była na przykład jedna, no ale przez to, że musimy przechodzić przez te wszystkie ekrany ładowania, no to nie miałoby to sensu większego, więc każda dwójka, bo w tym wypadku yy, w tych mieszkaniach decyduje się tylko i wyłącznie na dwójki, to ta jedna łazienka będzie, bo ma to największy sens wtedy.
Ale nie przedłużając, dajcie znać, jak Wam się podoba, jak się Wam podoba koncept, czy lubicie tego typu rzeczy, czy właśnie potrzebujecie też gdzieś wrzucić tych simów, ale żeby mieli gdzieś fajne mieszkanie. Stwierdziłam też, że ta seria może jest odgrzana, ale właśnie dzięki niej będziemy mogli chociaż trochę te San Myshuno przerobić. No i oczywiście bloczki w Evergreen Harbor, które pewnie gdzieś blisko będą, bo wiecie, jak ja je uwielbiam. Tak naprawdę jeśli chodzi o mieszkania, to lubię na pewno ten blok tutaj, ulicę Szykowną właśnie, bo tu są fajne takie małe, które są zwięzłe i na temat, bloczki i mieszkania. Podoba mi się też z tej samej dzielnicy te, które są dwupiętrowe, to jest też fajna rzecz. No i najbardziej tak naprawdę to w Evergreen Harbor, bo tutaj bardzo mi przeszkadza to, że większość tych bloków tu w San Myshuno jest takich wysokich. Ja nie przepadam za wysokimi i najwyższymi ścianami. Nie sprawdzają się w szczególności w moim stylu, czyli w takim trochę można powiedzieć, że chaotycznym, zagraconym. Ale postaram się też stworzyć je. Zobaczymy, jak się będzie ta seria rozwijać. Stwierdziłam, że to będzie fajny taki przerywnik, gdzie będę mogła i właśnie z modami się pobawić, i pobawić się bez modów, ale nie porównywać tego wszystkiego, wyżyć się simsowo i artystycznie. No i też przede wszystkim, tak jak mówiłam w odcinku z modami, no ale nie każdy słucha i ogląda. Mam sporo właśnie tych wszystkich moich pomysłów, ale większość tych pomysłów, które mam spisane i które strasznie chcę, chcę oczywiście Wam pokazać i chcę je zrealizować, no ale większość z nich jest bardzo duża i to są materiały, które nie wyjdą na już. A to jest taka seria, którą będę mogła sobie co tydzień, co dwa tygodnie zrobić i mieć jakiś tam odcinek dla Was. Nawet w przypadku tych dwóch mieszkań nagrałam je wszystkie jednym ciągiem razem z dekorowaniem. Nic więcej poza kamerą nie robiłam. Także na razie fajnie rokuję, że udaje mi się i zmieściłam się w miarę w tym czasie, który nie jest przyspieszony tak, że chce się aż żygać, ale nadal jest w miarę treściwy. Także tutaj tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria. Tiny Living Wam się bardzo podobało, a to jest w pewnym sensie koncept podobny, tylko tam były małe domki, mikrodomki, a tutaj mamy mikro mieszkania. Plus też pamiętam, że wspominaliście o tym w komentarzach, żeby y, zrobić tą serię, ale bez modów. Mieszkania w ogóle są jedną z rzeczy, która się lepiej u mnie ogląda, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a ja też będę miała taką odskocznię, taki przerywnik, takie coś luźniejszego, bo nie zawsze jestem w stanie domki budować, jest to dla mnie często ciężkie, a też mam, tak jak mówię, sporo w ogóle serii różnych, które wymagają ode mnie dużo, dużo więcej czasu, także z nimi niestety trzeba cierpliwości i waszej, i mojej przede wszystkim. A w oczekiwaniu zawsze jakiś tam fajny, luźny odcinek będzie. Dodatkowo też chcę w ogóle robić jakieś takie czasem luźniejsze rzeczy, że mam ochotę coś sobie zbudować i sobie to buduję. Zawsze tak robiłam i to się sprawdzało, więc trzeba to przywrócić i siebie przywrócić do właśnie tego trybu w ogóle nagrywania. Te Simsmasy są zawsze dobre, bo tutaj mam dużo nagrywania, dużo montowania w małej ilości czasu i potem tęsknię za tym, jak już się kończy Simsmas, więc jest mi łatwiej się zmusić, łatwiej się zmobilizować, może nawet nie zmusić, do tego, żeby brnąć w to dalej i żeby dalej e, nagrywać i dalej robić kolejne rzeczy. A naprawdę w tej chwili e, ilość tych pomysłów jest taka, że długo się na razie nie wypykam z tych pomysłów. I tak jak przeglądałam ten zeszyt, to po prostu no, część z nich musi się pojawić i byłabym zła na siebie, gdyby się nie pojawiła, więc powiedzmy, że to jest pierwszy krok do tego, także dajcie znać, jak Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie tego typu content. Zapraszam do subskrypcji kanału. Oczywiście zapraszam też do obejrzenia zdjęć, chociaż w tym wypadku w końcu nagrałam coś od A do Z. A ja się na tą chwilę żegnam. Jeśli ktoś nie widział jeszcze, to wczoraj był odcinek z modami, z tym samym mieszkaniem. Zachęcam też do modów, nawet jeśli nie gracie, bo ja sama nie gram z modami, ale lubię czasem taką estetykę fotorealistyczną sobie strzelić i pooglądać. Lub przede wszystkim porobić. Także jak najbardziej zapraszam. Widzimy się w komentarzach, a słyszymy się już niedługo, także do usłyszenia i pa pa!